Cześć! Dzisiaj część pierwsza relacji z kaktusiarni dwudniowej, która odbyła, odbyła się na zamku, a na którą wybrałam się z koleżanką z Brytyjskiego Towarzystwa Kaktusów i Sukulentów z mojego oddziału. Zatrzymałyśmy się w Gravesend, gdzie właśnie jest taki pomnik, statuetka Pocahontas. Sama kaktusiarnia była bardzo świetna, pełno sprzedających, była też aukcja, gdzie można było wystawić swoje rośliny na licytację. Pod koniec tego filmiku pokażę Wam również wystawę kaktusów. Natomiast co zakupiłam, to znajdziecie już w drugiej części tego filmiku. Poza tym były też różne prezentacje, na przykład jak uprawiać kaktusy sukulenty czy o aeonium. No i można było najeść się dobrego jedzenia, na przykład meksykańskiego. Także jeżeli macie okazję, by wybrać się gdzieś na takie zjazdy kaktusowe czy wystawy kaktusów, sukulentów, to naprawdę warto, bo tyle emocji, tyle ekscytacji, świetna atmosfera, także naprawdę polecam takie wypady. A teraz widzicie przed sobą zdjęcia i filmiki, które zrobiłam w kaktusowym ogrodzie, a także jest światowy ogród, gdzie są nie tylko kaktusy czy sukulenty, ale także również i inne rośliny z różnych zakątków świata. No ale oczywiście ja skupiałam się na naszych tutaj tematycznych roślinach. Także zostawię Was samych, byście mogli w spokoju sobie obejrzeć tę wystawę i ten ogród. A ja oczywiście zapraszam Was na osobny filmik, na drugą część tej relacji, gdzie, tak jak mówiłam, przedstawię Wam moje ciekawe i piękne zakupy. No, trochę jak oczywiście na takich marketach kaktusowych zawsze się coś kupi. Także pozdrawiam, dzięki za obejrzenie, czekam na Wasze komentarze i na polubienia filmiku. Na razie, pa!
I jak Wam się podobał ten ogród? Fantastyczny, prawda? Wszystkie rośliny w sumie wyglądały na bardzo zadbane, dobrze rosły, no i ich różnorodność, co tylko pokazuje, jak przepiękny jest świat sukulentów i kaktusów. No a teraz już z kilka fotek z wystawy sukulentów i kaktusów. Na razie, hej, pa!